Siemanko. Rozpoczynamy siew pszenicy ozimej Vistula. Nowa odmiana w naszym gospodarstwie. Od Tomka Kozara. W roku ubiegłym mieliśmy od niego, z jego hodowli Patras i formację. Formację w tym roku również zasianą mamy już. A teraz będę siał Vistulę, a później będę siał, co ja tu mam nowego, Aspekt, odmiana wczesna. Będę siał teraz po rzepaku bezorkowo. Nastawiłem według tabeli 142 kg. I tak wychodzi niecałe 150, ale zaraz zobaczymy, bo chyba wiadra nie starowałem. Niby coś jest, ale może być za mało. O tak. Jeszcze raz mogę pokręcić dla pewności. Ale już widzę, że będzie dobrze, bo to nie jest pierwszy siew w tym roku i jak już ja widzę, jaka jest tutaj waga. 49 gram, masa 1000 nasion. Już mniej więcej wiem, jak nastawić. 8 i troszkę. Nie mam elektronicznej, ale wiem, że będzie dobrze. Warunki mamy fajne w polu. Dodatkowo na jutro zapowiadają deszcz. Także jak nam po siebie popada, no to już będzie super. 130 coś. Czyli troszeczkę jakby za mało. Można o jeden spróbować więcej. A już myślałem, że będzie dobrze, no. Jednej 500 kg, drugiej 500 kg. Tam mamy jeszcze bilans i Foxa mamy. Fox ościsty pod las.
8,3 obrotu. W tym roku jest taki jeszcze termin, powiedzmy, optymalny. Jest koniec września, 29 dzisiaj. Nawet moje imieniny. W tamtym roku, w ubiegłym, zaczynaliśmy siać niecałe, jest teraz powyżej 140. O, mam jeszcze to, o ciekawe ile ta pokaże waga. Czy to będzie taka dokładna? Ona jest do 5 czy 50 deko? Tylko nam trzeba wiadro starować. Kurwa, 55. To tamta inaczej pokazuje, a ta inaczej. Czyli to wychodzi na tej wadze za dużo. Możliwe. No kurwa, lepiej mieć jedną wagę jak dwie. Można się oszukać. No a widzicie jeszcze ile pieniędzy leży? Kurde. Nie ma czasu skończyć. A myszy się cieszą. Och, jak się cieszą. Już mi się nie chce tego wysypywać, bo się śpieszę. Roki, roki, roki. Nie trzeba było tamtej małej wagi przynosić, tylko od razu na tej wyszło git. 145. Oj, te 2 kilo za dużo. Niechaj będzie. Tak liczę, że te 140, chyba mi tam, nie wiem, liczyłem 140 parę kilogramów wychodzi. 300 sztuk na metr.
Więc nie ma co siać. Wszystko zależy i tak od pogody, jak to teraz będzie. No ale ten siewnik dobrze sieje. Schody są fajne. Grudy na polu nie ma. W tamtym roku nawet jedną pszenicę mieliśmy za gęsto zasianą formację. Tak się właśnie wykrzewiła, że szok. Rozkrzewiła. Czyżbym miał wszystko? Traktora dzisiaj nie tankuję, jutro zatankuję. Nasmarowane wszystko. Oleje posprawdzane. Tu do skrzyni dolałem. I do traktora, i do tej przekładni, bo coś się wydawało, że jest mało. Nasmarowane. I tak to jedziemy, bo znowu w nocy zaczynam siać. Tak mi to wyszło. 17:30, czyli za godzinę mamy noc na wschodzie. Mam nadzieję, że o wszystkim pomyślałem. Siuntka już umyta. Poplony były rozsiewane. Teraz tato bronuje. A jakoś tam się do jutra wyrobi. Bo jest do jutra czas do soboty chyba. Jedziemy z tym. Nie tak daleko. Będę przyjeżdżał się tutaj, dosypywał w domu. Kamera zaraz mi się pewnie będzie rozładowywać, także ją podłączę. Hej.
Jolka, Jolka, pamiętasz, a to ze słów, gdy pisałaś, tak mi źle. Urwij się choćby zaraz, coś ze mną zrób, nie zostawiaj tu samej, to nie. Będąc wciąż do benzynę, gnałem przez noc, silnik rzeził ostatkiem sił, aby być znowu w tobie, śmiać się i kląć, wszystko było tak proste w te dni. Dziecko spało za ścianą, czujne jak ptak, niechaj Bóg wyprostuje mu sny. Powiedziałaś, że nigdy, że nigdy aż tak słodkie były jak te twoje łzy. Emigrowałem sobie drzwi na trawę, dzień mnie wygania, nocą znów wracałem. Dane Nam było słońca zaćmienie, następne będzie może za 100 lat. Plażą szły zakonnice, a słońce w dół wciąż padało, nie mogąc spać. Mąż tam w świecie za funtę odkładał funt na Toyotę przepiękną aż strach. Mąż twój wielki porządek i pełne szkło, narzeczoną miał kiedyś jak sen. Z autobusem Arabów straciła go, nigdy nie był już sobą, o nie. Emigrowałem z ramion twych na trawie, dzień mnie wygania, nocą znów wracamy. Dane nam było słońca zaćmienie, następne będzie może za 100 lat.
Halo?
Chciałem zapytać pana prezydenta, czy mogę mieć specjalne promo. Żadna tak nie tak.
Nie, nie.
Romantycznie.
Tak. O, proszę.
O, czyli jednak można.
Są jeszcze pytania, słuchamy.
Chciałbym się dowiedzieć, czy mogę życzyć święta Bożego Narodzenia i Sylwestra.
Ale wyprzedziła, to trzeba być grzecznym, nie wiem.
O, sprawdźmy.
Tak, tak.
Tak, no to można.
Jednak.